Prosimy. Nie pozwolę wam wrócić późno, bo nie możecie się ośmieszyć tak jak dziś. Rozumiecie? Staniemy na wysokości zadania. Przysięgam. Nie dotykaj mnie. Co się tu dzieje? Nie chce nas wypuścić. Chłopcy zaczynają zawody i zamiast odpoczywać, chcą się włóczyć nie wiadomo gdzie. Jesteś zbyt wymagający. Pozwol im wyjść na moją odpowiedzialność. Jak pan sobie życzy? Wspaniały bustamante. Diego? Idziesz do mieszkania? Tak, a co? Rozejrzyj się po nim dobrze. Zostawiłem dla ciebie niespodziankę. Spodoba ci się. Na razie, synku. Pamiętajcie. Wspaniały. Proszę pana. Gdyś jest tam. Racja. Dzięki. Żegnaj synu. Cześć. Ciekawe, co ci zostawił. Nie nakręcajcie się tak. Źrebaka? Kucyka? Doktorze. Czy pigułka chroni kobietę przed chorobami wenerycznymi? Nie. Tylko prezerwatywa. Mówiono mi, że z gumką nic się nie czuje. Co to za pytanie? Tak mawiają dorośli, gdy za młodo z braku wiedzy uprawiali seks bez zabezpieczenia. Jednak jak się ma stałego partnera i oboje jesteście zdrowi, można zapomnieć o prezerwatywach. Ale was to nie dotyczy, nie? Najlepszym prezentem, jaki możecie zrobić ukochanej osobie, jest ostrożność. W waszym wieku nie ma znaczenia, czy macie partnera, czy nie. Rozumiecie to? Tak. Ale co z odczuciami, o których mówiłam? Nie ma pan jakiegoś filmu instruktażowego? Jasne, że mam. W komputerze przysłano mi go mailem. I jak widzicie, to coś całkiem normalnego i naturalnego. Obejrzyjcie go w internecie. Dam wam adres. Pokażecie to przyjaciółkom i nie będziecie się musiały o nic martwić. Chcesz ze mną zagrać? Co nagadałeś, Tato, o moim rzekomym wyjeździe nie wiadomo gdzie. Wyjaśnię ci to. Zostaw mnie w spokoju. Nie zaczynaj, z Tato. Nie naprawić problemów rodzinnych, chodząc z byle głupkiem. Zachowaj swoje rady dla kogoś innego. Chcecie tylko chronić. No, mira. Nic nie rozumiesz. Daruj sobie. Tłuszczasz mnie. Idź do diabła, Roko. Nie zniosę ich dłużej. Ciągle się kłócą. Wstydzę się, że jestem ich córką. Żyj własnym życiem. Niepotrzebnie tak się przejmujesz. Poszukaj sobie jakiegoś chłopaka. Przecież wiesz, że nie mam do nich szczęścia. Bo nie wiesz, jak się zachować. Jak ktoś nie zwraca na ciebie uwagi, to trzeba sobie darować. Musisz się wiele nauczyć. Kto ci się podoba? Pomogę ci. Co? Wstydzę się. Mów. Jest jeden chłopak, który od zawsze mi się podoba. Tomas? Tomas? Możesz go sobie owinać wokół palca bez żadnego wysiłku. Serio? Jasne. Słuchaj, co? Nie przeszkadza ci to? Chodziłaś z nim. Nie. Mam w tej chwili ważniejsze sprawy. Na przykład? Zdobycie Tomiego dla mojej przyjaciółki, Pili i Teo dla mnie. Super. Jest jeszcze kwestia Derek. Co planujesz? Musisz to pilnie dostarczyć twojemu tacie. Co to jest? List, w którym oskarżam je o dyskryminację. Dyskryminują cię? Jasne. Czemu? Bo jestem ładna. I z tego powodu nie wybrano mnie na kapitankę Cheerliterek. Zazdroszczą ci, właśnie. Nie znoszę ich. Ja też. Zapłacą mi. Zanieś to swojemu tacie. Robi się. Ruszcie się. Raz, dwa, trzy. Jose, ruszaj biodrami. Wyglądasz jak robot. Stańmy bliżej, będzie fajniej. Musimy wykonać ten układ jak należy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co to za ciacha? Nie wiem, ale są... Co ona wyrabia? Cześć. Kim jesteście? Gramy w drużynie Instituto Latinoamericano w Puebla. Przyjechaliśmy zetrzeć w proch chłopców, którzy twierdzą, że grają w piłkę. Jesteście od nich trochę więksi. Ile macie lat? Rozmawiasz z mistrzami. Dokładnie. Gdzie te dzieciaki? Jak tu weszliście? Mamy koneksję. Pasqual siedzi u nas w kieszeni. Zaprowadzę was do naszych dzieciaków. Są z Puebla i będą u nas grać. Hola, mi reina. Witaj, skarbie. Jak się masz? Świetnie. To pan Kuloci, miło mi. Już wiemy o cytologii. Spokojnie. To babskie sprawy. Jest moja córka z przyjaciółką? Tak. W gabinecie? Tak. Od paru godzin. Boże. A nie mówiłam? Na pewno dzieje się coś złego z Hildą. Może to coś poważnego. To nie Hilda, tylko Cameron Diaz. Co? Mam nawet jej autograf. Nie żartuj, to poważna sprawa. Spokojnie. Dziś prima aprilis? Nie kłóć się. Martwię się o Hildę. Cameron Hilda? Nie. Dziękujemy. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wszystkie wasze pytania. Co tu robicie? Nie, co wy tu robicie? I jesteście rodzicami? Tak. Gratuluję. Tak? Przypadkiem rozmawialiśmy z dziewczętami o współżyciu. Mówiłem im, jak uprawiać bezpieczny seks, jak o siebie dbać, jakich środków antykoncepcyjnych używać. Robercie, tak? W pańskiej córce też. Co? Co? Tekst polski Marcin Leśniewski czytał Ireneusz Królikiewicz. We'll I'm right